Panie starosto, uczestnicy Marszu Szlakiem Pierwszej Kompanii Kadrowej, a przede wszystkim Jędrzejowianie, i to ci najmłodsi, chyba najważniejsi na dzisiejszej uroczystości. Po pierwsze, bardzo gorąco dziękuję w imieniu społeczności Jędrzejowa, naszych mieszkańców, za kolejną wizytę w moim mieście. To wielki zaszczyt dla Jędrzejowa, że dzięki pierwszej kompanii kadrowej znalazł się na kartach historii. Tak jak wspomniał pan starosta, sto dwa lata temu po raz pierwszy, ale przez kolejne pięćdziesiąt jeden lat dzięki wam, tym, którzy pamiętacie i którzy kultywujecie pamięć o tych, którzy nie bali się złożyć często najcenniejszego daru, jakim jest życie, na szali niepodległości, za to, że przychodzicie do Jędrzejowa i przypominacie nam o tym, jak ważne są wartości patriotyczne w naszym życiu. Jesteście swego rodzaju żywą lekcją historii. Za to piękne podziękowania. Oczywiście za to również, że jesteście swego rodzaju strażnikami tej pamięci, nie tylko o tych, którzy w czasie Wielkiej Wojny walczyli o wolną i niezawisłą, najjaśniejszą Rzeczpospolitą, ale również o tych, którzy przez kolejne sto lat walczyli i ginęli, abyśmy my dzisiaj w wolnej, niepodległej Rzeczpospolitej mogli czcić ich pamięć. Panie komendancie, na pana ręce wielkie podziękowania.
Dziękuję, dziękuję wam wszystkim bardzo. Nie wszyscy tutaj mają mikrofon, ale powiem wam tak przed chwilą opiekunka, bo trudno tak.